Uwolnij stres. Zapraszam Cię dzisiaj do praktyki medytacji, w trakcie której stopniowo, łagodnie poczujesz, jak uwalniasz napięcie i cały stres z ciała i umysłu. Przyjmij teraz wygodną dla siebie pozycję. Może to być pozycja siedząca, a możesz też przyjąć pozycję leżącą. Zadbaj o siebie, zadbaj o swój komfort w pozycji. Jeśli czujesz, że pozycja jest dla Ciebie komfortowa, to przenieś teraz łagodnie swoją uwagę na oddech. Zaobserwuj wdech i wydech. Zwróć uwagę na tempo oddechu, na jego długość, rytm. Obserwuj oddech z ciekawością i pełną akceptacją. Oddech jest tak stałym towarzyszem Twojego życia, że czasami możesz go nie zauważyć. A to właśnie świadoma, uważna obserwacja oddechu jest świetnym narzędziem do tego, żeby uwolnić całe napięcie i stres z ciała i umysłu. Poczuj, jak oddech przepływa przez Twoje ciało. Zauważ wrażenia w ciele przy każdym wdechu i każdym wydechu. Jeśli w trakcie obserwacji oddechu pojawią się myśli w Twojej głowie, to zauważ ten fakt, ale łagodnie wróć do obserwacji oddechu.
Poprowadź teraz jak najdłuższy wdech. Poczuj, jak powietrze rozszerza Twoje ciało i poprowadź długi, spokojny wydech. I jeszcze raz weź długi, szeroki wdech i poprowadź jak najdłuższy wydech. Jeszcze jeden raz poprowadź wdech, poczuj, jak Twoje ciało się rozszerza, rozciąga w trakcie wdechu i poprowadź jak najspokojniejszy wydech. Poczuj, jak w trakcie wydechu Twoje ciało się rozluźnia, staje się miękkie, zrelaksowane. I wróć teraz do swobodnego oddechu. I spróbuj teraz z każdym wydechem jak najbardziej zrelaksować ciało. Pozwól sobie na ten relaks, pozwól sobie na odpuszczenie wszystkich napięć, wszystkich powinności, wszystkich muszę. Wypuść to wszystko z kolejnymi wydechami. Razem z wdechem poczuj, jak nowa energia rozchodzi się w Twoim ciele, a z wydechem pozbywasz się wszystkiego tego, co już Ci nie służy, co Ci ciąży, co Cię może usztywnia. Każdy kolejny wydech jest coraz bardziej uwalniający.
Ta praktyka powoli dobiega końca. Dziękuję Ci za dzisiaj. Zaobserwuj mój kanał po więcej nagrań. A jeśli to nagranie było dla Ciebie pomocne, to zostaw komentarz pod tym nagraniem i polub je. Dziękuję i do zobaczenia.